Dzień dobry, Maksymilian Kokot, portal pobandzie.com. Znajdujemy się pod stadionem w Częstochowie, gdzie dzisiaj powinno odbyć się spotkanie między miejscowym Kronoplast Włókniarzem a Press Grupą Deweloperską Toruń. No właśnie, miało się odbyć, a ostatecznie zostało przełożone już wczoraj. Już wczoraj taką informację podała PGE Ekstraliga, sugerując się tym, że w Częstochowie będzie mocno padać. I rzeczywiście padało, natomiast padało przez kilka ostatnich dni. Wczoraj te opady były już znacznie mniejsze, dzisiaj tych opadów praktycznie w ogóle nie było. Kwestia tego, jak ten tor przyjął te rzeczone opady, ponieważ tak jak tutaj pokazujemy, oczywiście do meczu jeszcze 3 godziny, wszystko może się zmienić, ta nasza pogoda jest zmienna. Natomiast w tym momencie wydaje się, że to spotkanie miało prawo się odbyć, a może nawet powinno się odbyć. Wiemy też, jak wyglądało poprzednie spotkanie domowe Kronoplast Włókniarza, kiedy to zmierzyli się ze Spartą Wrocław, z Betard Spartą Wrocław 46-31. Wynik taki dosyć nietypowy właśnie z tego powodu, że to spotkanie zostało przerwane przed czasem po 13 wyścigu. Wtedy goście, można powiedzieć, że kończyli ten mecz bardzo mocno osłabieni, bo nie dość, że przyjechali bez Brady'ego Kurtza, to jeszcze kontuzji nabawił się m.in. Artiom Łaguta, czy też Maciej Janowski. Tamten tor praktycznie nie nadawał się do jazdy. O tym spotkaniu mówiło się bardzo, bardzo dużo. Został już odmieniony przez wszystkie przypadki. Natomiast czy dzisiaj mielibyśmy powtórkę z rozrywki? Tego nie wiemy. Tego nie wiemy, bo tak jak mówię, do meczu jeszcze 3 godziny. Natomiast no nic nie wskazuje na to, że tutaj dzisiaj będzie lało, tak jak mówili o tym synoptycy, tak jak Ekstraliga właśnie na nich się tutaj powoływała. Też jestem daleki od stwierdzenia, że to Włókniarz Częstochowa za wszelką cenę nie chciał jechać tego spotkania, ponieważ mamy system rozgrywkowy, jaki mamy i tak naprawdę za wiele, czy Włókniarz zdobędzie tutaj 0 punktów, czy 3 punkty, czy 2 w spotkaniu z drużyną z Torunia, za wiele im to nie zmienia, ponieważ tak czy siak lwy pojadą w fazie play-down. Natomiast wydaje mi się, że jesteśmy na takim etapie rozgrywek, w takim też okresie w roku, gdzie ludzie planują sobie urlopy i często planują je właśnie ze względu na to, kiedy są rozgrywki żużlowe. Pod ten kalendarz żużlowy może to brzmi dziwnie dla osób, które nie są aż tak zakochane w tym sporcie, natomiast dla mnie jest to całkowicie normalne, ponieważ również też zawsze planuję sobie wszystko pod ten kalendarz żużlowy, no a to tak lekką ręką mam wrażenie, że zostało pominięte i to spotkanie zostało odwołane. Czekamy, jak dalej ta sytuacja się rozwiąże, natomiast tak jak Państwo widzą,